EZB erhöht die Leitzinsen. Europejski Bank Centralny podnosi podstawowe stopy procentowe. Widersprüchliche China-Politik in Deutschland und Europa. Sprzeczna polityka Niemiec i Europy w sprawie Chin. Heute ist Freitag, der 16. Juni. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und das Abonnieren. Wiadomości prasowe z Niemiec, czyli wspólnie przeglądamy i komentujemy prasę niemiecką. Przy okazji uczymy się języka niemieckiego. Dzięki Wam ogromne za obecność na tym kanale oraz za Wasze subskrypcje. Wir legen los. Die Bild-Zeitung: Ausbildung ukrainischer Soldaten an F-16 Kampfjets hat begonnen. Rozpoczęło się szkolenie ukraińskich żołnierzy na myśliwcach F-16, pisze gazeta Bild. I pozostajemy przy temacie lotnictwa. Luftwaffenübung Air Defender 2023. Jeder Dritte hält Flugverspätungen wegen NATO-Manöver für inakzeptabel. Ćwiczenia sił powietrznych Air Defender 23. Co trzecia osoba w Niemczech uważa opóźnienia lotów spowodowane manewrami NATO za niedopuszczalne. Takie to trochę nasze niemieckie, tak mi się narzuciło. Politik wie unter Gangstern. Streit über Heizungsgesetz. Polityka jak wśród gangsterów w sprawie tutaj ogrzewania, pisze Spiegel. Die Ampelkoalition hat sich auf einen wackeligen Kompromiss zum Heizungsgesetz verständigt. Das Misstrauen aber bleibt. Schreibt der Spiegel. Koalicja zgodziła się na chwiejny kompromis w sprawie ustawy o ogrzewaniu, ale nieufność pozostaje, pisze o tym Spiegel. Treffen in Berlin. Bund und Länder wollen Wasserstoffnetz aufbauen. Spotkanie w Berlinie. Rząd federalny i rządy krajów związkowych chcą zbudować sieć wodorową. I teraz uwaga, über den Dauerstreit zu den Flüchtlingskosten wird es im Herbst entschieden. Natomiast w trwającym sporze o koszty spowodowane uchodźcami to ten problem rozstrzygnięty zostanie dopiero jesienią. Uwaga, po raz kolejny ten problem już jest przekładany. Hohe Inflation. Europäische Zentralbank hebt Leitzins auf höchsten Stand seit 15 Jahren. Der Leitzins steigt damit auf 4%. Wysoka inflacja. Europejski Bank Centralny podnosi główną stopę procentową do najwyższego poziomu od 15 lat. Słuchajcie, podstawowa stopa procentowa wzrasta tym do 4%. Keine Zinspause für Europa. EZB erhöhte die Leitzinsen erneut und muss ihre Prognosen für Inflation und Konjunktur anpassen. Business Insider. A bardzo ciekawie pisze Business Insider. Europejski Bank Centralny ponownie podnosi stopy procentowe i uwaga, musi skorygować prognozy dotyczące inflacji i gospodarki. I teraz uwaga, a propos tych prognoz. Ab in den roten Bereich. Konjunkturforscher drehen ihre Prognosen für die deutsche Wirtschaft im Gesamtjahr 2023 ins Minus.
Badacze ekonomiczni zmieniają swoje prognozy dla niemieckiej gospodarki, uwaga, na ujemne i to na cały rok 2023. Na temat stóp procentowych i uwaga, posłuchajcie dobrze pani Lagarde, która powiedziała, że w przyszłym miesiącu stopy prawdopodobnie znowuż będą podniesione. Zapraszam na materiał Tagesschau.
Europäische Zentralbank hebt Leitzins erneut an. Er steigt um 0,25 Punkte auf jetzt 4%.
The Governing Council therefore today decided to raise the three key ECB interest rates by 25 basis points.
Damit will die EZB die hohe Inflation im Euroraum bekämpfen. Zentralbankchefin Lagarde sagte, es sei sehr wahrscheinlich, dass die Zinsen im Juli weiter erhöht werden.
The rate increase today reflects our updated assessment.
Das Ende des chinesischen Wirtschaftswunders, warum es der zweitgrößten Volkswirtschaft der Welt viel schlechter geht, als wir alle denken. Der Spiegel. Spiegel pisze o końcu chińskiego cudu gospodarczego. Dlaczego druga co do wielkości gospodarka świata ma się znacznie gorzej niż wszyscy myślą. Business Insider zu diesem Thema. Chinas Erholung nach der Corona-Pandemie ist schwach ausgefallen. Die Industrieproduktion hat enttäuscht. Der Handel sowie Import als auch Export hat sich deutlich verlangsamt. Business Insider na ten temat pisze: ożywienie gospodarcze Chin po pandemii koronawirusa było słabsze niż to zakładano. Produkcja przemysłowa rozczarowała, handel, zarówno import, jak i eksport znacznie spowolniły. Konjunkturschwäche in China, Jugendarbeitslosigkeit steigt auf Rekordwert. Der Spiegel. Spiegel, słuchajcie, również pisze o słabości gospodarczej Chin i tutaj o takim wskaźniku. Bezrobocie wśród młodzieży rośnie do rekordowego poziomu w Chinach. Und weiter, chinesische Hersteller unter Spionageverdacht, EU-Kommission sieht Huawei und ZTE als Sicherheitsrisiken. Chińscy producenci podejrzani o szpiegostwo. Komisja Europejska postrzega Huawei i firmę ZTE jako zagrożenie dla bezpieczeństwa Europy, wszystkich krajów. Ale uwaga, trotz politischer Spannungen Siemens baut Standort in China aus. Ale pomimo napięć politycznych firma Siemens rozszerza swoją działalność w Chinach. Pamiętajcie, Siemens to nie jedyna firma działająca, niemiecka firma działająca w Chinach. No i tu mamy główny temat, słuchajcie. Die China-Politik in Deutschland und Europa ist widersprüchlich und unkoordiniert, kritisiert eine Berliner Denkfabrik. Sie fordert einen EU-Sicherheitsrat für die Wirtschaft und konkrete politische Vorgaben. Polityka Chin i Niemiec. Polityka chińska Niemiec i Europy jest sprzeczna i nieskoordynowana, krytykuje berliński think tank. Wzywa do powołania Rady Bezpieczeństwa Unii Europejskiej do spraw gospodarki i do podjęcia konkretnych wytycznych politycznych dotyczących właśnie współpracy z Chinami. Czy to dojdzie do skutku? Nie wiadomo. Różne kraje w Europie mają różne plany i różne cele związane właśnie z Chinami. Schichten gekürzt, Mitarbeiter entlassen, Tesla-Fabrik in Grünheide steckt offenbar in der Krise. Tymczasem z Niemiec, słuchajcie, dalsze wiadomości, redukcja zmian, zwolnienie pracowników, fabryka Tesli w Grünheide najwyraźniej przeżywa kryzys. Może ktoś z Was pracuje, może ktoś z Was zna kogoś, kto pracuje, skomentujcie. Sonderregelung für Lieferengpässe. Hersteller verwenden weiter Palmöl statt Sonnenblumenöl. Pamiętacie, były specjalne regulacje dotyczące wąskich gardeł w dostawach, to było po czasie tam kryzysu i tak dalej. Producenci nadal używają jednak oleju palmowego zamiast oleju słonecznikowego. Użycie tego oleju palmowego było na jakiś czas dozwolone. Producenci najwyraźniej to w chwili obecnej wykorzystują. Flexibilität schlagt Einkommen, Start-up-Mitarbeiter sind zufriedener als andere Angestellte. Der Spiegel. Spiegel pisze o tym, że elastyczność wygrywa z dochodami. Pracownicy start-upów są szczęśliwsi niż pracownicy dużych korporacji, mają po prostu więcej tej swobody. Und jetzt aus Polen noch zum Schluss. Nordkurier berichtet, Swinetunnel auf Usedom soll bald in Betrieb gehen. Nordkurier pisze o tunelu w Świnoujściu, który wkrótce ma zostać oddany, przepraszam, do użytku. Polen hat in wenigen Jahren einen Tunnel zur Insel Usedom gebaut. Der ist nun fertig und soll in Kürze in Betrieb gehen. Laut IHK ist es eine Alternative für Besucher der Kaiserbäder. No i słuchajcie, Nordkurier tutaj wyjaśnia, Polska zbudowała tunel w zaledwie kilka lat, wkrótce powinien zostać oddany do użytku. Według Izby Przemysłowo-Handlowej będzie to alternatywa dla odwiedzających tak zwane carskie kąpieliska, do których zalicza się również Świnoujście. Jeżeli jesteśmy przy temacie carów, ich wünsche euch Kaiserwetter am Wochenende und gute Entspannung. Ja Wam życzę świetnej cesarskiej pogody w weekend i dobrego wypoczynku. Viele liebe Grüße von mir. Tschüss.